I jesteśmy na EURCADzie. Wczoraj cały dzień polowaliśmy na szczyty. Szczyty zostały złapane i chyba prawdopodobnie jest to już trzeci impuls. Patrzcie, był impuls, była korekta, był impuls, ta korekta rozbudowana i taki krótki trzeci impuls. No nie wiem, do końca nie jestem przekonany, no ale jak zaczynają się tutaj będą walić tylko, no to trzeba będzie uznać ten fakt za faktem, że to był trzeci impuls. Próbowałem coś tutaj, no ta dwójka była tak wyciągnięta, ta jedynka tak skurczona, że ta trójka to nie wiadomo, czy jest tym, co było jedynką czy dwójką. No weźmy wersję optymistyczną, że jednak faktycznie to była trójka, teraz tylko spadki, kto go tam wie. No bo co mamy na M5? M5 mamy, no to była jakaś fala impulsowa poszła, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls, czyli tu mamy pierwszy impuls, to jest jakaś korekta, A, B, C, C poniżej A zaczynają schodzić. No, jeśli by tu zaczęli spadać i tworzyć nowe dołki, no to jesteśmy w jakimś cyklu typu czyli tak o, to byłby impuls, czyli tu by był drugi impuls zakończony patternem kończącym ten impuls. No w sumie się tu niby zgadza, te zejście jest podobne do tego, tu jakieś podejście, no tak samo zrobili, czyli prawdopodobnie tutaj dalej będą zwalać cenę. No. Dajcie mi pomyśleć. No tak, to jest impuls, to jest korekta. I to wszystko jest impulsem. No, to będzie się... Nie, to czyli to będzie o wiele mocniejsze. To będzie prawdopodobnie ta dwójka będzie tak poszerzona, jak ta dwójka kiedyś tam. Czyli to będzie totalnie, totalnie będzie załamanie. I tylko spadki tutaj widzę. No, bo to jest poszerzone, więc te spadki będą gigantyczne. Potem jakaś korekta przed końcem. No to się chyba prawdopodobnie złapaliśmy sam szczyt z cyklu. I mamy teraz tylko i tylko jesteśmy w spadkach, w cyklu już spadkowym. Tu był pierwszy impuls, tu będzie drugi impuls. No to będzie prawdopodobnie, to będzie dzisiaj mega, mega zwałka w dół. Wywalą wszystkie tutaj te wsparcia i opory, czy cokolwiek takiego. No, pierwszy impuls, drugi będzie prawdopodobnie mega poszerzony, bo widzę po skali, więc to gdzieś tam będą dołować sobie ładnie. No i oczywiście korekta i znów i trzeci impuls pewnie mniejszy. No, bo tak na EURCADzie coś lubią te dwójki wyciągać, a trójki bardzo skracać.
No to niech im tam będzie. No dobra, to złapiemy cykl. No to jesteśmy w cyklu spadkowym. Oczywiście pamiętajcie, że cykle spadkowe zawsze są szybsze niż te wzrostowe. Szybciej. Łatwiej cenie jest spadać niż rosnąć z jakichś tam przyczyn, nie wiem jakich. <laughs> Nie no, dobra, to zostawię tak jak jest teraz, że cykl się zakończył, jesteśmy w spadkowym. Tu wprawdzie były eski dokładane, ale tu wybili, zeszli, ble, ble, ble i zostały eski tylko z góry. No, czyli ta dwójeczka prawdopodobnie będzie mega, mega, mega wydłużona. I tylko spadki. No zresztą spadają, nie? No ewidentnie spadają, no nie rosną, tylko spadają, no ja to widzę. <laughs> No, dwójka może być jeszcze bardziej rozciągnięta. Jeszcze bardziej. No zobaczymy. Powinny być spektakularne spadki na Eurocadzie. No. No, chyba że się totalnie mylę. Zaraz się odwrócę, wybiję nowy high. To szkoda będzie. Szkoda by było tych tutaj esek, nie? Dobra, to tyle z Eurocadu. No ciekawa sytuacja, naprawdę. Patrzcie, jak to wygląda z wysokiego. Impuls, impuls, impuls trzeci. Tu już jest pierwszy impuls. Tu prawdopodobnie będzie drugi impuls, jakiś tam większej skali. No i trzeci impuls na dokładkę. Gdzieś tam zejdą. No, gdzieś tam zejdą. I znów zacznie się cykl wzrostowy. I tak cały czas skaczemy od cyklu wzrostowego do spadkowego. I tak cyklicznie chodzimy jak sinusoida. Góra, dół, góra, dół. No chodzimy za ceną, tak? No nie będziemy się ładować pod prąd. Bez sensu. Gramy z cyklami i robimy swoje Elioty, nie? 1, 2, 3, 4 i 5. Prosta sprawa. No to cześć.